Siemanko, z tej strony Roles, jestem razem z Rokiem na terenie opuszczonych zakładów fototechnicznych FOTON. Także to jest coś w stylu głównego budynku. Do niego pójdziemy za chwilę. Teraz jesteśmy w jakimś budynku, który wydaje się być mieszkalnym. Sądzimy tak, ponieważ znaleźliśmy tutaj za ścianą prysznic i toaletę. Tutaj nie wiem, co było, ale wygląda to nieźle. Są jakieś drzwi. Zamknięte prawdopodobnie. I czemu nie ma wejścia na górę? Coś w stylu pracowni. Patrz, są rzeczy.
Ale to chyba jakieś narkotyki tyki.
Leki. To są leki.
To są narkotyki tyki. Witamina B. B6.
No to ktoś tu się bawił w chemika. Patrz, tabletka.
No, tabletki dwie.
Otwarte?
Otworzyć?
No dawaj, otwieraj. Czemu? O, może lepiej nie. Zamknij.
Chodź.
Czekaj, czekaj, bo tu coś jeszcze jest. Patrz, szklanka. Segregatory porozrzucane.
Ale jakieś dokumenty.
No, jest bardzo dużo dokumentów.
FOTON.
Ktoś to podpalał.
Zakłady fototechniczne. Dobra, wszystkie jakieś dokumenty. Tutaj też. Coś to próbował podpalić, jak możecie zauważyć.
No niestety, wandalizmu nigdy nie za wiele. Pompka do materaca. Najprawdopodobniej, a to jest materac. Albo coś.
No, chodź.
Toaleta. Czekaj, chodź.
Chodź tu posiedź, bo moja oślepia.
1880 foton. 1900. No to 100 lat to działało.
Lol.
Jeden wiek.
Roku Spider-Man. Tylko uważaj, żeby ci się to nie zarwało, ziomeł. Uważaj!
Ja się trochę cykam, że ona mi się wysunie, jak będę wchodził.
Ale ona jest zablokowana. Nie wiem, czy widzisz.
Nie jest zablokowana, jest tylko zawiązana sznurkiem, który może się bardzo łatwo urwać, bo jest już stary.
Dobra, także jesteśmy na wejściu do tego głównego budynku. Tutaj jest takie wejście. Drzwi. O, to jest to. Zobacz.
No. Patrz, to jest takie samo. Patrz, tutaj.
To jest coś w stylu kliszy, zobacz.
Patrz, to jest takie samo.
To jest coś w stylu kliszy do wywoływania zdjęć.
No, może tak. Uważaj, trochę nogi. Ale duża tabelka.
No. Ej, tu jest wyjście, zobacz. Tam co jest? Czyli to też była część biurowa?
Nie wiem.
Nie wiem, nie ogarniam.
Co? O, to jest to, co widzieliśmy z góry.
Czyli tutaj ta książka.
Aha.
Jakiś dziennik. Czysty, niezapisany. Na 2012. O, tu jest jakiś przebieg.
Palenie zabronione. Musimy znaleźć schody na górę.
To na pewno nie schody.
Są schody?
Nic schodów nie ma.
Najwyżej będziemy musieli się wrócić i znaleźć inną drogę na górę.
No.
Chodź najpierw tu. Chociaż nie, chodź tutaj, najpierw zobaczymy, co jest. Jesteśmy w dużej pompowni. W podziemiach, w piwnicy.
Nie stawaj na te światło.
W piwnicach jesteśmy.
O, nic więcej nie ma. O, uważaj, jakiś shit.
Aha.
Nie stawaj na świetliki.
Dobra.
No tak, to jest. No, to o, to nic nie ma.
Dobra, także widzimy się po cięciu, jak już znajdziemy schody i będziemy szli na górę, także do zobaczenia po cięciu. Także znaleźliśmy schody. Tu są schody na dół i są schody na górę. Także no jest wysoko. O lol. To jest winda!
No.
Załamana winda. To jest winda, patrz.
Aha. To walowo.
To jest winda towarowa załamana. Co jest na górze? Ona jest, zobacz, taka...
No.
Szybko przechodzimy, tak żeby... Znaczy wiesz. Tak. Dobra. Udało się. Żyjemy. Poniszczone dokumenty, śrubokręt, płyty. Lol. Patrz, tam są coś w stylu ławek.
No taki stoły, to są stoły. No.
To był magazyn, bo jest nawet napisane ostrzeżenie. 500 kilo na metr kwadratowy można tutaj poustawiać.
No.
Żeby się podłoga nie zarwała. Więc chyba to wymaganie jest spełnione, ponieważ tutaj są tylko jakieś meble. I papier. Patrz, ile tu jest papieru.
Oj.
Zobacz, jaka tu jest wielka styrta.
Lul, plany.
Maszyny.
Weź odsłoń, bo tam jest jakiś wózek narysowany. Znaczy, zdjęcie wózka jest.
Właśnie nie wiem, chcę odsłonić. To są ten windy dla niepełnosprawnych.
Aha.
Ale to są plany.
Budynku.
Piwnicy.
Piwnicy, piwnicy. Cześć, gdzie my jesteśmy?
Tutaj nas na pewno. To jest jeszcze jakiś jeden plan.
To jest chyba pierwsze piętro albo... Nie wiem, co to jest tak dokładnie.
To jest jeszcze jakiś jeden plan.
Dobra, weź pokaż jeszcze tamte obrazki, co są. To takie duże.
Tutaj kolejny plan. Jakieś pufy. Lol. Dobra. Miejsce ładnie zamelowane.
Patrz, tutaj jest dziennik leżący. Albo... Jakiś dyplom pewnie.
Otworzyć?
Ej lol, tutaj są, patrz.
Dyskietki.
Dyskietka. Poświeć na nią. Także znaleźliśmy dyskietkę. I dobra, przechodzimy znowu przez tą... Patrz, lina windy, to jest lina windy. Zerwanej windy. Stąd przyszliśmy. A idziemy teraz tam. Patrz! Kolejny szyb windy. Patrzaj. <gasps> My chodziliśmy na windą, która mogła się w każdej chwili zarwać.
W dół. Lol.
Lol. Ale nie, w sumie tutaj te gruzy by ją zatrzymały.
Czy ja wiem, ale by się pomiażdżyło.
Ale ona jest zablokowana jakoś. Ona nie sądzę, żeby zjechała niżej.
Tutaj, patrz.
A, jaka dziwna woda. Tam są butelki. Czekaj, patrz. Widzisz, że to jest woda?
No. Patrz, to jest jakaś duża hala.
No nieźle, chodź. Uważaj pod nogi, żeby nie spaść do wody.
Duża hala.
O lol, nisko sufit.
No.
Tutaj było pewnie zarządzanie wodą, patrz. Patrzaj to, tu są rury.
No.
O luju.
Patrz, jakaś studnia duża. Wow.
Ty! Tutaj wszystko pod ziemią jest zalane.
Nie. No to ja tam pachnie wodą.
Poczekaj, patrzaj to.
Jakieś zabudowy na rury. Chociaż tutaj wszystkie rury z sufitu pewnie były pourywane. I tutaj zostały właśnie poskładane. Chociaż jeszcze nie wszystkie są pourywane, ponieważ foton tutejszy został opuszczony i nikomu się nie chce tego odnawiać ani tego burzyć. Po prostu stoi sobie i grozi zawaleniem, ale my tu wchodzimy, bo jesteśmy hardcory. My się nie boimy zawalających się budynków, prawda, Rok?
Prawda, prawda.
No. Dobra, także przyszliśmy stąd. Tutaj już Roku z latarką kampi i świeci. Także ja wchodzę. O lol. Patrzcie, co znaleźliśmy. To jest ten szyb windy.
Wow, jakby tak spaść tam.
Czekaj.
No to jest już max piętro.
O lol.
Nawet nie wiadomo co to.
Może dalej po prostu nie było windy. Ale na stówę da się iść dalej, bo zobacz, są schody. Tu jeszcze nie byliśmy w tym pomieszczeniu.
Chodź.
Idę, idę, idę. O lol, toaleta. Tutaj jest damska.
Ale hałasujesz.
Kubki.
Patrz, dyplom. Patrz. Puste.
No nieźle.
Okno w długie. Tam trzeba uważać bardzo.
Nie świeć tam, nie świeć. To jest telefon.
Z faksem.
No nieźle, no nieźle. Stempel, patrzaj.
Co jest następne?
Czekaj. Poświeć. Może da się go odbić? Nie da się go odbić. Ale czekaj. Poświeć na niego.
Korektor.
Roku szkoleniowego. Czekaj.
No jesteśmy w tej. Jesteśmy w tej szkole ekonomicznej.
Nie mogę tego rozczytać. Dobra, weszliśmy na najwyższe piętro. Czyli na coś w stylu poddasza.
Tutaj jest coś, co trzymało windę i prawdopodobnie tutaj winda była obsługiwana w sensie do góry i do dołu.
Tam nic nie ma.
Ała, walnąłem głową o sufit, fail. Nisko tu było. O lol. Uważaj na głowę właśnie, bo no tutaj jest ogólnie nisko. Ej, nie świeć, nie świeć po oknach, nie świeć. Cześć.
Nie zbliżaj się do... Wiem, gdzie jestem.
Chodź stąd, bo tutaj z tego budynku mogą nas zobaczyć. Chodź trochę dalej.
Cio. A to tam, to się obsrałem.
To na dworzu. Dobra, tu jest najwyżej, więc ja tędy idę. Patrz, wstęp 5 złotych. A my wbijamy za friko.
Nagrywasz to?
No nagrywam, nagrywam.
A tam mogę nas zauważyć.
Bo tutaj jest akurat fajnie.
A, tak, tak, tak.
Chodź tu, podejdziemy kawałeczek.
To jest maksymalne piętro.
No. To musimy iść jeszcze do tego drugiego budynku. Także widzimy się po cięciu.
Musimy stąd wyjść.
A tu jest wysoko.
Dobra,
LOL! Z 8 pięter jak nic.
od razu sprincie na samą górę?
No dawaj, poogarniamy te pomieszczenia, tylko bez nagrywania, także jeżeli znajdziemy coś ciekawego, to to nagramy. Także do zobaczenia po cięciu. O lol, look at this. Okej, idziemy wyżej, idź.
Wyżej?
Boisz się, to ja mogę pierwszy. Daj mi iść pierwszemu.
Cio, cio.
Trzecie piętro.
Cio.
To na dworzu. To ja idę pierwszy, skoro się cyketto. Czwarte piętro, poświeć na to czwarte. Poświeć na to czwarte. Dobra.
Cio.
Patrz, jaki fajny widok tu jest. Chodź, już tu jest fajny widok.
Mhm.
Nice.
No,
O lol. Uwaga na piorunochrony. Czekaj, chodź się tu skampić, bo te bloki są. Ogółem fajny widok, patrz.
No.
Tam widać Pałac Kultury.
Pałac Kultury, no.
Ale patrz, ile tego jeszcze jest wyżej. Dobra, także jesteśmy na samej górze. Patrzcie, jak tu jest kurczę wysoko. Jest wysoko w ciul. Jest 9 pięter.
O panie. O panie, luju.
Jesteśmy właśnie na samej górze. I Roku, odejdź, bo chcę nagrać tutaj panoramę ładną. Odejdź. Jest pewien problem, ponieważ napotkaliśmy taką oto dziurę. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale to jest mniej więcej 7 metrów spadania na gruz i na szkło. Także na sam dach nie będziemy wchodzić, ponieważ to jest zbyt duże ryzyko, także reflink w opisie.